Sztuka partyzantów w mieście Lwowie. Witają Państwa po półrocznej przerwie Franek Rapacki
Bartosz Andrejuk i nasz gość.
I gościnnie Tomasz Jankowski.
i gościnnie nasz gospodarz. 15 sierpnia, święto Polskiej Armii, tak jest, przyjechaliśmy odzyskiwać pradawny polski gród nad Pełtwią.
Jesteśmy w Lwowie.
Panowie, jak na ulicach? Dużo, dużo ochotników?
Na ulicach spokojnie, zaskakująco. Ja bym powiedział, że nic się tu nie czuję oprócz atmosfery fiesty, wakacji, ciepłej poczuty.
Pijaństwo.
Tak.
No ale my postanowiliśmy poszukać starcia i zwarcia. Tak naprawdę nie będziemy żadnej rekonkwisty na tych cudownych ziemiach przeprowadzać.
Jedziemy do Odessy.
Jedziemy do Odessy na mecz piłkarski z podtekstami
Mecz. Czarnomorec Odessa, Zorza Ługańsk, czyli
Zorza Ługańsk.
No właśnie.
wschód kontra wschód, a właściwie
Myślicie, że przełoży się to atmosfera polityczna na mecz, na relacje między kibicami?
No właśnie, bo to są dwie drużyny, z których każda w jakiś sposób no, związana jest, której kibice związani są z tym, co się dzieje na wschodzie Ukrainy.
Czego się spodziewacie?
Kibice Czornomorca no, sami uważają, że puścili z dymem kilkudziesięciu prorosyjskich separatystów kilka miesięcy temu, a z kolei kibice Zorzy Ługańsk w części poparli separatystów, w części poparli Majdan. No i to jest drużyna z tego rejonu, gdzie dzisiaj jest największa rozpierducha. Ruszamy.
no ja uważam jednak, że kibice ultrasi jakiś czas temu zawarli porozumienie o jakiejś nieagresji, czy
No, nawet bym powiedział, że zawarli porozumienie o poparciu dla Majdanu, bardzo silne po zabronieniu marszów zbiorowych.
No właśnie, ale kibice Zorzy nie wpisali się wszyscy w ten układ. Tam są jakieś podziały. No i znaczy, no, oczywiście będzie jakaś demonstracja tej ukraińskości Ługańska jutro, ale ciekaw jestem, czy przyjadą na przykład jacyś kibice. Nie wiem, może oni wszyscy są w batalionach tych wschodnich, Donbas, Azow. Bóg jeden raczy wiedzieć. No jesteśmy bardzo ciekawi, co zobaczymy już za 24 godziny. Mecz Czornomorec Odessa, Zorza Ługańsk. Tomek, jak to we Lwowie jeszcze opowiedz coś?
Jakieś
Podobno twoja dziewczyna wysłała na front swojego kuzyna.
kuzyn, który leżał przed telewizorem, pewnego dnia otrzymał informację: bierzemy cię do wojska. Po dwutygodniowym przeszkoleniu wysłali go na blokpost, a po kolejnym miesiącu walczy pod Ługańskiem. Mam nadzieję, że walczy do tej pory, no inaczej nie może być. Wszyscy mamy nadzieję.
Więc widzicie, że jednak wojna na wschodzie Ukrainy dotyka troszeczkę każdego z nas.
tak to jest.
Również na zachodzie.
Również na zachodzie.
Nigdy nie wiesz, kiedy na ciebie trafi.
Nigdy nie wiesz, kiedy na ciebie trafi, a tymczasem odmeldowujemy się na czas kolacji w gruzińskiej restauracji.
Tak to działa. Restauracji, żeby się rymowało. Do zobaczenia. Cześć.
Pa. Pa.